Witajcie, kochani. Dzisiaj miałam ogłosić niespodziankę. Otóż, kochani, nie, nigdzie nie lecę, nigdzie nie lecę, nigdzie się nie wybieram. Przygotowaliśmy dla Was e-booka. W końcu udało się przygotować. 4 osoby robiły korekty, bo niestety do e-booka trzeba było na nowo korekty, skład, łamanie, wszystko przygotować. Okładka zostaje ta sama, z przodu i z tyłu. Oprócz całej zawartości książki, na końcu jeszcze dokleiliśmy Wasze recenzje, kochani, które wysyłaliście mi przez ostatnie kilka miesięcy. Nie wszystkie, garstkę tych najfajniejszych recenzji, bo się wiele powtarzało, więc byłoby za dużo. Kochani, w dwóch plikach, w PDF-ie i w takim jeszcze innym formacie e-booka, nie znam się na tym, Piotr Podstawski, z którym współpracuję od 2018 roku, razem szkolenia robimy, ogarniamy, że tak powiem, online na homeo24.eu. Właśnie ten Piotr Podstawski będzie Wam go udostępniał. Piotr jest, oprócz tego, że jest homeopatą, jest informatykiem i on to wszystko będzie umiał zrobić. Jak Wam ten link wysłać indywidualny dla każdego. I z tej okazji postanowiłam przeczytać Wam fragment, kolejny fragment, nie po kolei, bo jesteśmy gdzieś na początku z tym czytaniem, ale z okazji e-booka przeczytam Wam, kochani, na samym końcu jest kawałek autobiografii z przymrużeniem oka. I tutaj nastąpiłoby mrugnięcie, ale nie chcę, żeby niektórzy przyczepili się, że jakieś znaki masońskie daje, czy coś w tym stylu. Przeczytam Wam kawałek, bo nie cały, kawałka mojej autobiografii. Moja historia zaczęła się na długo przed moim urodzeniem, a moje powołanie ma związek z kobietami z rodu od strony matki i z późniejszymi traumami fundowanymi mi przez system opieki zdrowotnej. Moja mama chciała być lekarką. Nie dostała się na studia medyczne, więc została biologiem i pracowała do emerytury w tak zwanej służbie zdrowia. Wierzyła propagandzie komunistycznej i nowoczesnej medycynie, mówiącej, że dziecko nie potrzebuje być karmione piersią, a żłobek i antybiotyki są cudownym rozwiązaniem. Byłam więc chorowitym dzieckiem, któremu w wieku 4 lat usunięto wszystkie migdałki bez znieczulenia.
Na anginy już nie mogłam zapadać, ale stałam się jeszcze bardziej chorowitym dzieckiem. Babcia w tajemnicy przed moją wykształconą prawie medycznie mamą zabierała mnie do znachorki zwanej babcią Muszyńską. Pamiętam ją jako wysuszoną staruszkę w suterenie, do której prowadziła długa, kręta kolejka oczekujących chorych. Miała chyba ze 100 lat i chustę na głowie. Zaglądała do zaczarowanej wielkiej księgi z ziołami i innymi tajemnicami. Potrafiła nastawiać kręgi i stawy. W suterenie było ciemno, w powietrzu unosiła się woń stęchlizny i bardzo się jej bałam. Staruszki, nie sutereny. Wystarczyło, że spojrzała i wiedziała rzeczy, zanim się o nich dowiedziała. Gdy miałam kilka lat, skręciłam nogę w stawie skokowym. Po zdjęciu gipsu nadal kulałam, a lekarze rozkładali bezradnie ręce. Babcia Muszyńska nastawiła staw i wyszłam już od niej normalnym krokiem. Nie wiem, czy to się zaczęło wtedy, ale odkąd sięgam pamięcią, chciałam być jak babcia Muszyńska. Tak, myślę, że w przedszkolu odkryłam swoje powołanie – być znachorką. Do sutereny przychodzili również w odwiedziny smutni panowie, milicjanci z panami w białych fartuchach. Tłumaczyli babuleńce, że nie pasuje do nowoczesnego kierunku medycyny, w którym zioła są już niepotrzebne. Muszą zniknąć z aptek i programu studiów medycznych. Tak, kochani, to były lata 70., wczesne lata 70. Bo ja mam 52 lata już. A wiejskie baby to w ogóle trzeba będzie znowu spalić na stosie, bo to przecież ciemnogród, wstyd i zabobon. Staruszka odpowiadała im niewzruszenie. Każdy lekarzyk ma swój cmentarzyk, a mi jeszcze nikt nie umarł. I tak pracowała i żyła w zdrowiu, aż do samej śmierci z powodu późnej starości, czego nowoczesna medycyna również nie przewidywała. No i tak, wiedziałam już, że będę znachorką. Ale żeby mnie nie nachodzili smutni panowie, na stosie nie palili, pomyślałam, że trzeba będzie tu jakieś studia skończyć. Tak też postanowiłam pójść na medycynę. Żeby, jak to mówią, i wilk syty, i owca cała. Pozwolicie, że przeskoczę kawałek życiorysu, inaczej zakończenie będzie dłuższe niż cała książka.
Jak się potem jednak okazało, lekarzy homeopatów szczególnie sobie upodobały izby lekarskie, grożąc im pozbawieniem prawa wykonywania zawodu. W gazecie lekarskiej ukazywały się cyklicznie artykuły, które nas oczerniały i wyszydzały. Oficjalnie za ciemnogród, zabobon, szarlatanerię, placebo i wiarę niezgodną z oficjalną wiarą medyczną, tak zwaną widzą medyczną. Nieoficjalnie zamówienie głośno o niepożądanych skutkach szczepień. Psuło to nowoczesny koncept Big Pharmy o całkowitym wyszczepieniu wszystkich i na wszystko. Pamiętam tytuł artykułu w jednej z gazet jako odpowiedź na działania izb lekarskich. Nie palcie homeopatów na stosie. No, w każdym razie u mnie jakby koło się zatoczyło, czyli jak to mówią, zamknęło. Dowodząc znowu fraktalnej natury rzeczywistości, o której pisałam w jednym z rozdziałów. Tutaj, kochani, będziecie musieli sobie doczytać moją autobiografię w medycynie Nowej Ziemi. A propos jeszcze, kochani, jak macie chwilkę czasu. Aha, tak, najważniejsze zapomniałam powiedzieć. W związku z tym ukazaniem się e-booka będzie takie spotkanie moje autorskie. Już Wam mówię kiedy. 29 lipca o godzinie 19 online. Będę odpowiadać na Wasze pytania. Także serdecznie zapraszamy. Link dostaniecie w komentarzu, ale też na stronie naszych szkoleń, czyli na www.homeo24.eu znajdziecie link do tego spotkania. Aha, i w związku właśnie z tym spotkaniem i inauguracją tego e-booka będzie można go nabyć taniej. Nie powiem Wam teraz dokładnie ceny, ale na pewno będzie zniżka. No i jeszcze, kochani, jeszcze tutaj, żebym nie zapomniała, jeżeli macie chwilkę, a propos tutaj tych izb lekarskich, wczoraj odebrałam pismo od Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej z Wielkopolskiej Izby Lekarskiej. Przeczytam Wam, kochani. Pani lekarz Anna Furmaniuk, to ja. Wezwanie. Zastępca Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej Wielkopolskiej Izby Lekarskiej w Poznaniu, doktor nauk medycznych Paweł Kopyra prosi o przybycie w dniu 30 lipca 2024 o godzinie 15, przepraszam, o godzinie 11:15 do siedziby Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej przy ulicy Nowowiejskiego 51 w Poznaniu w celu przesłuchania w charakterze obwinionego lekarza w sprawie RO-46/24. Podpis, pieczątka z bazgrołkiem, kierownik Kancelarii Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej Wielkopolskiej Izby Lekarskiej Maria Kuczera. To wezwanie, to przesłuchanie, jak sądzę, dotyczy poprzedniego pisma, w którym mnie ostrzegano, że wszczęto postępowanie przeciwko mnie na podstawie donosu, i tam nazwisko było, donosiciela, że ja rozpowszechniam wiedzę niezgodną z aktualną wiedzą medyczną, coś takiego. Więc kochani, jeżeli byście chcieli więcej poznać tej wiedzy niezgodnej z aktualną wiedzą medyczną, to zapraszam do czytania mojej książki albo do audiobooka czytania, albo na moim YouTubie i na moim Facebooku znajdziecie, jeżeli się tutaj dobrze wgłębicie, masę tego wszystkiego, masę tej wiedzy niezgodnej z aktualną wiedzą medyczną, a zgodną z moją wiedzą, z moim doświadczeniem i z moim sercem i z moją prawdą. Także to chyba, kochani, tyle, co chciałam Wam przekazać. Także mam nadzieję, że do zobaczenia na tym spotkaniu o godzinie 19, tak, 29 lipca. Pozdrawiam Was serdecznie.